Rebelhorn wypuścił nowy zestaw turystyczny CUBBY 5, już piątą odsłonę. Powiem Wam szczerze, od kiedy pojawiła się ona w Defenderze, to chyba nie było dnia, żeby ktoś w tym komplecie nie wyszedł ze sklepu. Cieszy się on dużą popularnością. No i pytanie, dlaczego tak jest? Zapraszam serdecznie na dzisiejszy materiał, w którym przyjrzę się z bliska, jak wykonany jest cubby 5. I muszę Wam powiedzieć, że nie dziwię się, że jest on tak w tym momencie popularny. Myślę, że można go nazwać już teraz takim hitem sprzedażowym sezonu 2024. Patrząc na cenę kurtki i cenę spodni i na to, co oferuje ten zestaw, to muszę przyznać, że mamy naprawdę bardzo atrakcyjną propozycję od Rebelhorna. Zacznijmy od kwestii bezpieczeństwa, bo przecież o to chodzi w głównej mierze w odzieży motocyklowej. Jeżeli chodzi o materiały, z których został ten komplet wykonany, to w głównej mierze jest to poliester 600D, zarówno kurtka, jak i spodnie. Ten materiał może nie należy do najbardziej odpornych na ścieranie, ale Rebelhorn wzmocnił ten zestaw dodatkowymi panelami z materiału poliester Ripstop, więc te panele mamy tutaj na barkach, na łokciach i w spodniach na kolanach. W kurtce i w spodniach znajdziecie protektory Armanox, bardzo miękkie, elastyczne, które są na drugim poziomie, jeżeli chodzi o pochłanianie energii uderzenia. Te protektory znajdziecie na barkach, na łokciach, na biodrach i na kolanach. Kurtka nie ma protektora pleców w zestawie, ale jest tam kieszeń, która pozwala zastosować protektor Sastec. W spodniach natomiast możecie dodatkowo jeszcze wyposażyć te spodnie w protektor kości ogonowej, bo też jest tam specjalna kieszeń. Sugeruję oczywiście to wszystko zrobić i rozbudować sobie poziom ochrony. Te materiały, z których ten zestaw został wykonany, oraz protektory pozwoliły na uzyskanie certyfikatu podwójnego A. Więc jak na odzież turystyczną, motocyklową, to jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Więc cubby 5 jest bezpiecznym zestawem motocyklowym. Cubby 5 jest mocno uniwersalnym zestawem. Mamy do czynienia z trzywarstwowym zestawem odzieży motocyklowej, czyli zarówno w kurtce, jak i w spodniach mamy wypinane warstwy. Podpinka ocieplająca przyjęła tutaj formę takiej pikowanej kamizelki, więc może nie jest ona do użytku tak by poza motocyklem, ale jest dobrym uzupełnieniem w ogóle tych warstw izolacyjnych w tym komplecie.
Membrana natomiast zasługuje na więcej uwagi, dlatego że membrana to jest Hydra Shield Pro, tak ona się nazywa, ale parametry ma bardzo ciekawe, bo ma 18 000 mm słupa wody wodoodporności i 9000 oddychalności. Mało tego, nie dość, że są to dobre parametry, to jeszcze membrana jest in-out, czyli możemy ją wykorzystać jako warstwa izolacyjna w środku, ale możemy też ją wypiąć i założyć na warstwę wierzchnią, na kurtkę, więc nie potrzebujecie dodatkowej przeciwdeszczówki, bo membranę możecie założyć na warstwę wierzchnią i ochronić kurtkę właśnie przed przemoknięciem. Na chłodne, bardzo deszczowe dni mamy jeszcze taki kołnierz specjalny, który jest regulowany, jest dość wysoki, zakończony neoprenem, więc nie będzie on tutaj nigdzie gniótł, przynajmniej takie jest założenie. I co jeszcze istotne, ten kołnierz mamy odpinany, ponieważ jest on tutaj zapięty na zamek błyskawiczny, więc jak warunki się poprawiają, to wcale z tym jeździć po prostu nie musimy. Trzywarstwowy komplet pozwala na dopasowanie do warunków atmosferycznych, do warunków pogodowych, ale ten zestaw można też wykorzystać w bardzo gorące letnie dni. A to za sprawą niezwykle wydajnej wentylacji. W kurtce na klatce piersiowej mamy ogromne panele wentylacyjne. Panele, które swobodnie możemy regulować. Możemy wykorzystać same zamki wentylacyjne do tego, żeby tutaj otrzymać przepływ powietrza. Możemy te panele wentylacyjne zawijać w zależności od tego, na jakiej wysokości ustawimy zamki. Te belki mogą nam trochę tutaj pomóc w określeniu tej wysokości. Więc w pełni otwarta wentylacja wygląda tak. Ogromny panel wentylacyjny. Tutaj kryje się oczywiście siateczka meszowa z podszewką, akurat w tym wariancie kolorystycznym w kolorze żółtym. Co robimy z tym panelem? Ten panel nie rolujemy w żaden sposób, tylko tu jest specjalna kieszeń, która pozwala na zawinięcie tego właśnie panelu i schowanie go w tej kieszeni. Ta kieszeń się ciągnie praktycznie po krawędź kurtki. W ten sposób komfortowo się wszystko układa, nic nie gniecie i teraz mamy w pełni otwarty panel wentylacyjny na klatce piersiowej. To samo możemy zrobić z drugą stroną, ale oczywiście to nie wszystko, bo tutaj jest jeszcze kilka rozwiązań związanych z wentylacją. Na rękawie Cubbiego mamy długi zamek wentylacyjny, który się ciągnie praktycznie od pachy aż po mankiet rękawa. Ten zamek jest dwukierunkowy, więc możemy otwierać wentylację od góry albo od dołu i swobodnie regulować. Co istotne, to to, że paski od regulacji rękawa, od dopasowania są w ogóle poza wentylacją, więc nie wpływają i nie blokują tutaj przejazdu tego zamka. A tutaj też wspomnę, wszystkie zamki, które są wykorzystane tutaj w Cubby 5, to są zamki YKK, więc mamy tutaj zagwarantowaną jakość tych zamków błyskawicznych. Uzupełnieniem tej wentylacji z przodu jest oczywiście panel wentylacyjny na plecach, który działa tak jak te panele na klatce piersiowej, więc jesteśmy w stanie tutaj też ten panel przygotować i zawinąć.
Zamki wentylacyjne, panele na klatce piersiowej i panel wentylacyjny na plecach. Miejska dżungla, upały. Naprawdę w Cubby 5 to nie zrobi na Was żadnego wrażenia. Są oczywiście tacy motocykliści, którzy lubią, jak w lecie też ich troszkę pod szyją podwiewa, więc nie ma z tym problemu. Możemy sobie tutaj otworzyć kołnierz, zabezpieczyć go, żeby nie powiewał na wietrze i jeździć z lekko uchyloną kurtką. Jak wspomniałem, cubby 5 to komplet turystyczny trzywarstwowy, więc tak naprawdę z każdą wypiętą warstwą będzie się trochę zmieniał rozmiar, dlatego w takich zestawach istotna jest regulacja, system dopasowania. W Cubby 5 na rękawach mamy paski ściągające na przedramieniu i na bicepsie, natomiast w talii są podwójne paski ściągające po każdej ze stron. Jeśli ktoś potrzebuje trochę więcej miejsca tutaj w biodrach, w tym obszarze, to są po lewej i po prawej stronie również zamki błyskawiczne, które pozwalają na uzyskanie trochę większego nadmiaru materiału. Rebelhorn zadbał również o to, aby cubby 5 był wygodny, był komfortowy. Mamy tutaj w kurtce na łopatce panel elastyczny i również nad łokciem. To spowoduje, że nie będzie cubby 5 krępował ruchów i pozwoli na swobodną jazdę motocyklem. Cubby 5 to zestaw turystyczny, taki wyprawowy, więc oczywiście jest tutaj kilka kieszeni, z których możemy skorzystać. Są kieszenie cargo z przodu, które wykonane są z materiału poliester ripstop i taka kieszeń duża cargo jest też z tyłu na plecach. Możemy ją na przykład wykorzystać do przewożenia membrany czy podpinki ocieplającej. Jest jeszcze mała kieszonka po prawej stronie nad kieszenią cargo i również mała kieszonka na lewym rękawie na dokumenty albo na kartę płatniczą. Oczywiście trzeba też poświęcić chwilę spodniom cubby 5, bo tutaj spodnie też są dobrym uzupełnieniem całego tego zestawu. Mamy wykonane spodnie z materiału poliester, te wzmocnienia z poliestru ripstop są tutaj na kolanach, wstawka elastyczna nad tym materiałem trochę poprawi komfort. Dodatkowo jeszcze mamy duże kieszenie cargo po lewej, po prawej stronie właśnie z materiału poliester ripstop i kieszenie obszerne tutaj w pasie. System wentylacji to jest panel meszowy, który działa tak samo jak w kurtce, na tej samej zasadzie. Dodatkowo jeszcze z tyłu mamy zamki wentylacyjne, wylot powietrza tutaj na tej samej wysokości co panel i również nogawka jest też regulowana tutaj z tyłu. Jeżeli chodzi o dopasowanie, to oczywiście jest dopasowanie w pasie. Mamy pasek ściągający tutaj na kolanie, żeby dociągnąć protektor kolanowy i cała nogawka jest regulowana, więc tak naprawdę możemy dopasować te spodnie w zależności od tego, w jakim obuwiu motocyklowym jeździmy. Dodatkowo jeszcze od wewnętrznej strony ta nogawka ma taki materiał, który jest odporny na wysoką temperaturę, więc jakiś kontakt z silnikiem czy z tłumikiem nie powinien tutaj uszkodzić. Spodnie cubby 5 są świetnym uzupełnieniem kurtki, ale należy oczywiście pamiętać, że cubby 5 jest tak zaprojektowany, że też będzie idealnie pasował do jeansów motocyklowych, do takiego codziennego użytkowania, więc też możemy kurtkę cubby 5 połączyć właśnie z motocyklowymi jeansami. Poziom ochrony, uniwersalność, dopasowanie, komfort i do tego jeszcze bardzo rozsądna cena.
To powoduje, że CUBBY 5 jest tak popularny, więc wcale się nie dziwię, że tak często jest wybierany. Są różne warianty kolorystyczne, linki do tych produktów zostawiam w opisie do tego materiału, tam możecie zweryfikować, który kolor jest dla Was. Myślę, że warto zwrócić uwagę na to, że w kolorze tym jasnym membrana jest w kolorze fluo, jest taka żółta. To może być dla kogoś istotne, natomiast w pozostałych wariantach kolorystycznych jest czarna. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!